Co?
A może nagramy coś z farminga?
Nie.
O to nie. Nie lubię cię. O nie, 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 nie lubię cię. Nie lubię cię. Grupowe oranie pola, to by było coś, tak?
To?
Bo, oła, w ogóle zrobiłem coś strasznie bez sensu.
Domek. Pokaż co ten...
Tak.
O. Creeperek.
No cześć.
Cześć.
Swędzi mnie dred. Oła.
A.
Wow, bardzo mnie. No co za głupie, chore drewno, jak ono jest psychiczne, nie?
Ja ten dach jeszcze będę musiał poprawić.
Ja dopiero fundamenty stawiam.
<laughs>
Z drewna, lol. A,
Dać ci na to kobla?
nie, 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 nie. Znowu zrobiłem. Czekaj, skypę.
Mam nadzieję, że podczas nagrania nie będziecie wywalać.
E, no nie powinno chyba, bo teraz ktoś na Facebooku coś napisał, więc...
No.
Znowu zlamiłem, bo to mogło tak być.
<laughs> Co ja robię? Dobra. Muszę iść po więcej drewna. Nie chcę robić kolorowego dachu.
Jakiego chcesz drewna, to ci może dam.
Zwykłego.
Mam czterdzieści siedem sztuk. Chodź, to ci dam.
Dobra, daj.
Nie ma ciebie tutaj.
Jestem.
Czekaj, tylko dokończę. O, pro!
Hm.
Gdzie jesteś?
Tu.
Tu. Ile tego chcesz drewna?
Dużo!
Tyle? Resztę oddaj.
No chyba starczy.
Jak będziesz miał resztę, to resztę oddaj, nie?
Dobra, resztę oddam w tym.
Ok.
W deskach. Albo w tym. Albo w, już w schodkach.
<laughs> Dobra. Eee... Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Muszę dorobić ich więcej, bo budowa dachu zawsze zżera mi dużo drewna.
A ja mam normalnie idealny kwadratowy domek, jeśli tak dobrze przypatrzysz się na minimapie.
Chwila.
On jest piękny.
Piękny?
Je, zjem go. Bie, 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 bie.
Nie.
Będę...
Chyba jest kwadratowy.
Nie Basia, tylko ketoprąd.
Co?
Ketoprąd. Taka tabletka. Czekaj, czekaj.
Ok.
A nie, źle.
Dobra. Trzeba szyby teraz wstawić, żeby nie piździało, piździło, piździało. Żeby wiatr nie wiał.
No. Wyrażaj się.
Nie.
Nie dirt.
Dirt, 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 derp, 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 derp. Wiesz co, masz drzewno drzemowe, nie, czekoladowe?
Mam.
Daj. Nie takie. Takie, jak ja trzymam w łapce.
O. To nie mam.
Masz czy nie ma?
To nie mam.
Eee, to coś to trzeba ściąć. Gdzie jest Krzyś?
Gdzie jest Krzyś?
Gdzie jest Krzyś? <laughs> Gdzie jest Krzyś? O maja. Dobra, to trzeba pozbierać teraz.
Dobra, buduję dach jaki, w jakimś chińskim stylu.
Japanese. Oho. Dzisiaj w ogóle leci fajny serial o dwudziestej.
Jaki?
C S I.
Hmm. Oglądam.
Ja zawsze to oglądam. Ta krowa mnie prześladuje od dzisiaj. No zaczynasz nagrywać odcinek, a tu krowa koło mnie stoi. Lol.
Tak.
Coś w tym musi być. To jest krowa terrorystka. To jest bullshit, że są owce terrorystki.
Hmm.
Ok.
Nie mieli kogo innego w to wrobić.
Ale ten mój domek taki niski ma być?
<laughs> Nie wiem, jak chcesz.
Nie. No nie bardzo. Czek. I w ogóle mam jeszcze dziewięć T N T jakby co, także piszcie w komentarzach, czy mam go trollować.
Te. Nie, nie ma mnie to rolować.
Piszcie w komentarzach, czy mam go trollować.
Niech widzowie zadecydują twoi. Bo ja jeszcze ich tak za bardzo nie mam.
No, wiesz, ja mam mamę, tatę, coś jeszcze tam subskrybuje.
Psa, dziadka? Coś takiego?
No, wiesz, ja na razie staram się psa nauczyć klikać myszką, ale no podejrzewam, że już niedługo tak, tak, tak.
Aha.
E, mam szybę, chcesz szybę?
Nie chcę.
Szyberdach.
Yy, deska.
Teraz ja sobie zrobię Japanese dach. Ole sobie Japanese dach, to zabrzmiało w ogóle.
A nie ruski?
E, nie, Rosja, radziecka Rosja jest fajna, ale tylko dla nielicznych.
A wiesz, że Ru- Rosja wygrała w siatkówkę?
Z Polakami?
Nie. Z Brazylią.
Nie wiem, ale wiem, że Polacy odpadli. Każdy na nich tak liczyło.
Hmm. Tak.
Ej, ty to w ogóle nagrywasz?
Tak. <laughs>
<laughs> Już się przestraszyłem, że nie.
No. Nagrywa się, nagrywa.
Um. Ej, ale nagramy chyba kilka odcinków pod rząd, co?
No.
Albo dwa chociaż, tak żeby było wygodniej. Bo później nie wiadomo jak z jazzem.
No. A w ogóle ty później wyjeżdżasz gdzieś, podobno.
W No to może? Nie, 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 nie jadę.
Jedziesz?
Nie jadę.
To jedziesz czy nie?
Nie.
Czemu?
Bo Dada jest w Niemczech.
U. Mój...
No i tak.
A mój tata jest w domu.
A mój tata jest w Niemczech.
Hmm.
Ała.
Dobra, chyba pół płytki <laughs> muszę zrobić.
Żeby wejść do mojego domu, to będzie trzeba przejść taki parkour, nie? Będzie trzeba po prostu wejść przez drzwi.
Wow.
Ja jestem ninja stali, ja nigdy drzwiami nie wchodziłem.
U.
Zawsze sobie jakiś podkop robiłem. <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A, tak jak ostatnio pod moim domkiem podkopy zacząłeś robić.
Ty, ale się przydał.
No przydał się, jak rozwalaliśmy mapę.
E, nie, przydał się, jak tobie ktoś dom zalał.
No też. I już...
To nie ja, ale była tabliczka, ale była tabliczka, to jak to było?
Nie, to nie on.
Co zrobił Albert?
To zrobił... To zrobił ten.
Albert.
No.
I mnie ktoś chciał strollować, ale nie, nie, nie. Ja nie jestem w ciemnie bity. Jak już to w głowę.
No.
Chociaż nieważne. <laughs> Chyba się noc zbliża.
Tak, jakbyś ty to zrobił, to napisałbyś, to zrobił Grapi.
Tak. Miłosz listonosz. I można podać jego imię. Ja tam, wiesz, walę.
Chyba się nie obrazi.
Nie. Ch- chyba nie.
Chyba nie.
Dobra, ja wciąż palę, palę, nie ograniczałem się wcale. Znasz to?
Nie.
Jak dużo grałem w C S a, jak byłem nałogowym graczem, to to było na każdym soundtracku, na każdym serwerze, nie?
A. Aha. Nie, za, tak za dużo w ten, w C S a nie grałem. A.
A ja to byłem taki nałogowiec, nie, że lol.
No powiem, że grałem trochę. Z tobą grałem.
No trochę to... To w Source'a, nie? Jak sobie kupiłem, to dostałeś tą, ten kluczyk taki.
No. Darmowy.
No, a ja mam Global Offensive'a i teraz tylko czekam na dwudziestego pierwszego sierpnia, aż będzie dostępny.
No.
Ej no stary, za dziesięć euro to to są grosze, tak?
Te.
E, w ogóle to ja mam tynycy.
Pochodnie nie mam. No właśnie.
<gasps> Właśnie mi się zniszczył. Ale fail, nie?
Coś stało?
Dobra, mam skrzynkę. Skrzynkę mam.
Skrzynkę masz?
No rozsypały mi się itemy.
No.
Nie wiem, czy widzisz, czy nie. E, chyba tobie się workbench zwiesił na suficie.
Oj. Nie, on ma na razie zostać. No to co, idziemy spać.
E, ja tylko jeszcze itemy zb- zbiorę.
No.
Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cykoria, kukurydza, pomidory, paluszek. Pamiętam. Au, Heniu.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Ceny powinny być takie jak ja.
Takie jak ja. Okrągłe?
Obkrą obkrągłe? Nie, atrakcyjne.
Dobra, idziemy spać.
Tylko noc, noc, noc i nie mam dachu. Sex, drugs, oral B.
Dobra.
Ej, można właściwie już zakończyć nagrywanie pierwszego odcinka.
No można.
No to się żegna, ja tylko powiem pa.
No. Cześć wszystkim.
No, także komentujcie.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie Kaskadera. Mnie nie, bo jestem leń śmierdzący, mam radziecki internet i nie mogę wrzucać filmików.
No nie.
I ten, yy, mam złoty miecz.
U, no dobra.
Michał.
Nie!
O!
<laughs> Dobra, cześć!
Dobra, no to cześć.